Trafiłeś do złej dzielnicy, młody. Ależ witam wszystkich z tej strony Drwal Rębajło w gangsterskich klimatach, ponieważ dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym dodatku do Hearthstone'a. Mowa tu oczywiście o ciemnych zaułkach Gadżetonu, ale najpierw trailerek.
A, Gadżeton! Miasto wielkich możliwości!
Gadżeton, tu gdzie gangów jest moc. Gadżeton, szwindel przez dzień i noc. Spluwy śpiewają ratataton na ulicach miasta Gadżeton. Gadżeton, rozbojem para się strach. Gadżeton, ale taki mamy fach. Sprzątnij rywali, nim ktoś się rozwali, na mieście władzę dziel i rządź. Wszyscy zaprzedani, wszędzie pełno drani.
Witaj w naszej ferajnie!
Na ulicach miasta Gadżeton.
No i kto ma lepszą kartę?
No właśnie, jak więc widać, główną osią dodatku będzie właśnie Gadżeton oraz trwająca w nim wojna gangów. W tym momencie za moimi plecami powinien pojawić się wielki napis: a nie mówiłem? A nie mówiłem? Bo mówiłem o tym w poprzednich filmach, ale w sumie nie było ciężko się tego domyślić. Tak czy inaczej, to właśnie klimaty gangsterskie, to właśnie gangi będą tym, z czym będziemy się mierzyć w najnowszym dodatku. Podsumujmy więc, co wiemy o zawartości ciemnych zaułków Gadżetonu. Nadrzędną nowością w dodatku jest obecność trzech gangów łamane przez frakcji. Posępne zbiry, czyli gang ogrów i handlarzy bronią. To ci, którzy uważają, że najlepszą metodą rozwiązywania kłopotów jest po prostu walić w ryło. Kolejny gang to Nefrytowy Lotos, czyli familia Pandarenów, która działa z ukrycia i z cieni. To rodzinka, która bardzo szanuje sobie duchy przodków, a prócz tego lubują się w zbieraniu tajemniczych artefaktów. Prócz tego szkolą murloki ninja. Tak, to bardzo ważne. I trzeci gang, czyli tak zwana konfraternia. To banda szalonych magów, alchemików i innych indywiduów powiązanych z magicznymi mocami. Handlują nielegalną maną, eliksirami oraz innymi niebezpiecznymi ustrojstwami. Wprowadzenie tych trzech frakcji to nie jedynie kosmetyczna rzecz, bowiem niesie ze sobą szereg urozmaiceń. Między innymi pierwszą z ciekawostek jest to, że każda z klas dostępnych w grze przynależy do jednej z frakcji. Tym sposobem do brutalnych, posępnych zbirów należą łowca, paladyn i wojownik. Do magicznej konfraterni oczywiście mag, kapłan i czarnoksiężnik, zaś do nefrytowego lotosu druid, łotr i szaman. Czego jeszcze powinniśmy się spodziewać? Wspomina się o specjalnościach, którymi dysponuje każdy gang.
Każdy z gangów będzie miał jakąś specjalizację. Może to być na przykład wzmacnianie swoich stworów albo wyczarowywanie nowych kart, na przykład eliksirów. Z pewnością specjalizacje te powiązane będą ze zdolnościami klas, które wchodzą w skład gangów. Żeby było bardziej interesująco, podział wobec tych trzech gangów istnieje także pośród kart neutralnych. W dużym skrócie oznacza to, że niektóre z kart neutralnych, które pojawią się w dodatku, będą dostępne jedynie dla poszczególnych klas. Przykładowo jedna z ukazanych już nam legend, czyli Kazakus, należy do frakcji Konfraterni i będzie mógł być zagrywany jedynie przez maga, czarnoksiężnika i kapłana. Tego typu trzyklasowych kart ma być w sumie dziewięć i z pewnością znajdą się wśród nich trzy legendy, po jednej na przywódcę każdego z gangów. Oczywiście nie zabraknie także zwykłych neutralnych kart oraz kart klasowych. Jak więc widać, ciemne zaułki Gadżetonu zapowiadają się naprawdę interesująco. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o nowym dodatku. Co sądzicie o systemie trzech gangów? Czy podobają wam się gangsterskie klimaty? Czego jeszcze możemy się spodziewać? Komentarze należą do was. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć jedynie tyle, że bardzo mocno wyczekuję kolejnych nowości odnośnie ciemnych zaułków Gadżetonu. Jednakże muszę się zbierać, mam bowiem jeszcze pewną robótkę w banku. Ode mnie to wszystko. Na razie. Bang, bang!